Nagrywania. Siema, co tam?
Nic.
No, no, no nawet fajny, fajny.
Fajny świat się trafił.
A co u ciebie jeszcze dzisiaj? Ja dzisiaj pyszną zupkę jadłem, wiesz? Wiesz, wiesz, wiesz.
No, ja mam kurczę, krokie, krokiety.
Dobra, nara.
Kurde.
O nie. O nie.
Ale mam lagi.
A masz kompas?
Nie mam.
Nie masz. To zaraz ci dam, stop. Okej, dam ci kompas.
Dobra.
Albo dobra, po prostu, po prostu game mode wezmę. Kompas. Bierz.
A ty dalej nagrywasz?
No dalej nagrywam X D.
Znaczy wiesz, ja na twoim miejscu bym nie nagrywał, kurczę. Jak to jest akurat tym... No nie.
Co robisz?
Co? Gdzie?
Ej, co jest? Ej, u mnie był lag taki troszkę mały.
I u mnie ciągle są lagi. To mnie stoi w miejscu.
Czekaj, bo lagi są bardzo małe, duże.
Dobra, nie ma czekania.
O nie, o nie.
Ja też ginę. Let's go!
O kurde, dobra, ostatni, ostatni, ostat, a ja mam jeszcze ostatnie życie, wiesz o tym, nie?
I ja, i pół serca, pół serca.
Uff, dobra, dobra, zostaw mnie, okej? Zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie.
Ja,
Zostaw mnie.
ja no lepiej to zostaw mnie. Ja cię zostawię. Ja mam pół serduszka. Nie wiem, czy ja chcę z sobą zabierać.
No jak zdobędziesz jedzenie, to wiesz.
A ja mam tutaj. Ja... Kurczę, można powiedzieć, że już jakby wyszłem z głodu. Bo mam tylko u siebie świnki.
No, tak, tak. Ja już mam diamenty, wiesz?
Kawę.
Ja już mam diamenty nawet, wiesz?
Jak mam z diamenty, to kurczę nie gram. Nie, no, nie, nie, w sumie jakbyś miał diamenty, to by pokazał się ten achievement.
Tak. <laughs> Tak, na pewno mam diamenty i ty w to, w, ty w to uwierzyłeś, tak? Prawda?
Nie no. Może troszkę.
Tro, co? O, dobra, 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 spoko.
Chyba kompus, kompus się...
Mi się wydaje, że ty siedzisz w tamtym cave'ie.
Kom... W tamtym cave'ie? W jakim cave'ie?
A w jakimś cave'ie?
Ale w jakim cave'ie?
Wiecie. W jakimś?
Ja już się tutaj słyszę, jak ty oddychasz przy mnie zaraz.
No.
Dobra, ale lepiej ten. Lepiej... Nie, nie, nie ten. Nie, nie, nie chodź, nie przy.
Oho! Oho! X D.
Co się dzieje? Co się dzieje?
Jakby zobaczył, co ja znalazłem.
Nie chcę, dziękuję. Ja może tam pójdę sobie coś fajnego zrobić. Dobra, dobra. Jest spoko. Jest spoko na razie. Mi się to podoba. Mogę tutaj być.
Mi też się podoba. Mi się to, mi się to bardzo podoba.
O, ja nawet achievementu nie widziałam, więc no. A coś masz? Powiedz, jakiś achievement miałeś?
Miałem.
Miałeś? A jaki? Powiedz. Szybciutko.
Kurczę, zrobiłem sobie ten. Kurczę, kilo. Za chwilę będę miał też fajny. Patrz, nie, nie, zobaczymy. Na razie ci nie mogę zdradzać. Ja już mam na ciebie plan.
Nie no. Tak? Plan?
No. Tak.
Spocz, spoczko, spoczko.
Znako znakomity plan.
Znakomite, spoczko.
No! Jak tam się czujesz? Z tym, że mam już żelazo?
Eee, co?
No.
Dobra, e, nieważne. A i nagrywam odcinek, żeby coś, nie żeby coś.
Wiem.
Bo jeszcze nie powiedziałam ci, że ja, że ja mam chyba zaraz cały set żelazny.
Ciekawe, bo żadnego achievementu nie było, więc ci nie wierzę.
Wiem, jeszcze nie było, ale jeszcze będzie. Oj, zobaczysz. Ja zrobię time set day, bo tutaj potwory są niemile widziane. Co do...
A przecież, ale przecież nawet, ale przecież ciągle jest dzień.
Co?
Ciągle jest dzień.
Wiem. Spoko.
Nie wiem, czy tam, nie wiem, czy schodzić.
Ja sobie, ja sobie coś robię, fajne.
No ale kurczę, fajny serwerek, fajny serwerek, ci powiem. E, ciągle cofa.
Mhm, nie wyzywaj mojego serwerka. Mój serwerek jest nice. Naprawdę nice.
Nie no. To ci służę. Ale nie wiem czemu jakoś mi się a, a, ten automatycznie włączył skok.
Aternos... Aternos...
Prawie spadłem.
Aternos... Aternos się pali.
Dokładnie. Specjalnie robi. Dlatego, że jest odcinek. Ja.
Co?
On pewnie się pali, bo ten, bo jest odcinek.
No. Dokładnie. Dobra. O nie. Widzę time. No co? Nie, nic nie wiem. Co jest? Dobra. <clears throat> A nie, ja już miałam ten achievement. Zapomniałem. Dobra, dwa. Ty, ty, ty. Liczę diament.
Ale tylko masz jedno życie.
Liczę, di liczę diamenty.
Ty masz jedno życie.
Ja liczę diamenty. Raz.
Okej.
Dwa. Okej. Trzy. Dwa, cztery. Opa. Pięć. Sześć. O ty ku... Nie!
Bye bye. Essa?
A sobie jaja robisz, co?
Nie.
O kurde. Ale dobrze, fajna, fajna gierka była. To, ale krótkie będzie. osiem minut tylko, nie? Dobra. Widzowie, to by było na tyle z dzisiejszego odcinka. Pa, pa.